Bo dzisiaj super truper światła reflektorów wyciskają łzy.
Od rana w Komprachcicach słychać było dźwięki muzyki. W sali, jak i przed budynkiem Samorządowego Ośrodka Kultury trwały ostatnie próby przed festiwalem.
Tak jak zwykle to czynimy, więc żeby nie było potem jakichś wpadek albo innych sytuacji, więc dlatego rozśpiewałyśmy się już na podwórku. Będziemy śpiewać dwie piosenki Abby i myślę, że się będą Państwu podobały.
W tym roku konkurencja była wyjątkowo zacięta. W siódmej edycji festiwalu wzięło udział aż 11 zespołów. To grupy nie tylko z Opolszczyzny, ale także Śląska.
Rozrasta się ten festiwal, no i już w przyszłym roku zastanawiamy się, bo mamy tylko jedną kategorię, kategorię zespołów, zastanawiamy się nad poszerzeniem repertuaru, poszerzeniem ram tego festiwalu, gdyż dużo solistów zgłosiło się.
Na scenie nie zabrakło również zespołów ludowych. Niektóre z nich, jak Jarzębina, występują już od 40 lat, wciąż z taką samą pasją i energią.
Zespół założyła moja ciocia, pani Krystyna Krasucka z Byczyny, która jest do tej pory. I ona po prostu też bardzo ją to jak gdyby pociągało, lubi też śpiewać, prowadziła te zespoły w gminie. I ja też jak wstąpiłam i moje koleżanki i koledzy też to w dalszym ciągu kontynuujemy.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał.
Jak zacząć przygodę ze śpiewaniem? Przede wszystkim trzeba mieć pasję, mówią uczestnicy. Umiejętność czytania nut czy doskonała technika to sprawy drugorzędne.
Ja myślę sobie tak, żona mi umarła, no to jakoś trzeba sobie pożyć jeszcze na stare lata, jak to mówią, na emeryturze, nie? No i tak sobie kupiłem gitarę i zacząłem grać.
Bo przecież, jak śpiewał klasyk, śpiewać każdy może. Czasem lepiej, a czasem trochę gorzej. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.